Dobra, witam w drugim odcinku z Omega Custom Nighta. W poprzednim odcinku obiecałem, że zrobię z Nightmarami. No i, no i już sobie przyszykowałem. Tego nie biorę, bo to nie jest Nightmare, się okazało. To jest w ogóle jakiś oddzielny animatronik. Dobra. Y, myszka, y, drzwi. Tyle. Łatwe to będzie chyba. Nie wiem. I, nie wiem, ile mi to zajmie. Jak zginę, to inne robimy, bo nie będę robił tej, sam tej samej nocy. Ha. No tak, dobra. Właśnie, po cholerę ja się w kamery patrzę. Wszystko mamy na dziesiątce. Jak dodadzą Nightmare Freddy'ego i Foxy'ego, to zrobimy z nimi. Ale jeszcze nie dodali niestety. Mm. O shit, shit. Wentylacja. Dobra. Ja mam ogólnie sposób na Nightmary, jak się z samymi Nightmarami gra. A jest on bardzo prosty. O taki. Właśnie, że zamykam drzwi przed kamerami. I one się po prostu nie mają prawa pojawić wtedy. O. Dość łatwe jest. I dobra, jeszcze jedna minuta i skończymy tą noc. O. Już jest piąta. Czemu mielibyśmy przegrać?
Możemy to tak zamykać. Tak, nie resetuję wentylacji, bo to już sensu nie ma. Bo za dokładnie dziesięć sekund się kończy, no shit, shit, shit. Ale to byłby wstyd, jakby mnie koszmarna marionetka zabiła. I... O, dobra, mamy. Teraz ułożę wyzwanie, więc zrobię pauzę. Okej, wyzwanie ułożone. Maska, maska, yy, kursor, nieaktywne, nieaktywne, kamery, Fazcoin. No i jesteśmy. I dobra. Yy, ogółem to tak. Trzeba uważać, bo to gówno, które, które jest na maskę, o, to może się zjawić. Nawet kiedy mam kamery włączone, więc trzeba uważać. O, dobra, reset. Dobra. Mm. W ogóle mi się zdaje, że Toy Chica jest bardziej aktywna niż Toy, niż Toy Bonnie. W ogóle jak, jak ktoś chce Original Custom Nighta, to można w komentarzach pisać, bo, bo pobrałem dzisiaj. Ścinka była. Dobra. O nie. Nie, nie. Heh. O. Dobra. W ogóle jak ktoś oglądał pierwszy i chyba ostatni odcinek z serii Moje Noce, to tam niezłe rzeczy koszmarna marionetka odpieprzała. Założyłem maskę, a ona mnie zabiła, bo się pojawiła mi przed kursorem, jak założyłem maskę. Nie wiem, czy tak miało być, czy jakiś bug albo glitch. Jest czwarta A M, jeszcze dwie minuty i będzie szósta A M. Tutaj są dłuższe noce przede wszystkim. Ale w ogóle Foxy coś mało aktywny. Jest, dobra, czwarta A M jest dalej, ale za dziesięć sekund to już będzie piąta.
O nie. Dobra, ale do, nie, nie zginąłem. Ale dość łatwe animatroniki mamy. Nie, nie, coś się nie zjawia, coś się nie zjawiają w ogóle. Ej, tutaj też tak może być, jak w U C N się mi zdarzyło. Też maskę założę. Zakładanie maski jest fajne. W ogóle prawie cały Omega Custom Night się na masce opiera. I co to? Tysiąc punktów. Serio, to takie łatwe wyzwanie? Tysiąc punktów dostaję. Ja się skupiałem tylko na Foxym, a reszta w ogóle nie przychodziła. I dobra, jeszcze jedna ciekawostka. Bo Puppet, jak się go na dziewiętnastkę ustawi, to jest dalej bardzo powolny, ale jak się go ustawi na dwudziestkę, to jest taki trudny, że przez niego trzydzieści sześć na dwadzieścia jest prawie niemożliwe.